Sprawdź nowy event świąteczny na stronie. Odbieraj codzienny skin z kalendarza adwentowego. Otwieraj skrzynki i zgarnij super drop. Pnij się w rankingu i zgarniaj nagrody. Ulepszaj swoje skiny i pomnóż ich wartość. Kliknij pierwszy link w opisie i odbierz prezent od Mikołaja szybciej w tym roku.
Cześć, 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 witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Niko. Kolejne wydawanie pieniążków, kolejne skrzynki do otwierania i dzisiaj otwieramy tylko worek Mikołaja i to 10 razy. Mamy 1400 zł do wydania. Otwieram ten worek, bo się bardzo zdenerwowałem po ostatnim odcineczku. Straciliśmy kupę siana, więc otwieram ten worek i z tym wszystkim, co wypadnie z tego worka, lecę na upgrader. I trochę bardziej przemyślę ten upgrader. Mordeczki, nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, komentarzu, wbijajcie w pierwszy link w opisie, gdzie macie reflink i przy doładowaniu macie plus 15% do doładowania, więc śmiało możecie doładować i dostajecie 15 zł przy stówce na przykład, więc możecie sobie śmiało iść na takiego świętego Mikołaja. Moja testowa skrzyneczka zawsze na te 15% doładowania. I raz siada, raz nie siada, teraz no troszkę słabiej jest mak, więc ogólnie skin super, cena niezbyt. Więc tutaj by słabo wam siadło. Dzisiaj otwieramy worek Mikołaja, nie zapomnijcie o giveawayach tego 6-godzinnym, dziennym, tygodniowym i miesięcznym na stronie, tak samo giveawaye u mnie na stronie, których jest mega dużo, bo już jutro będzie losowanie konkursów na M4, AK, Pace of Card i Mychę, która jest na Instagramie, więc zapraszam mordeczki serdecznie jutro live, pewnie w godzinach porannych. Co? Lecimy dalej, zaczynamy po prostu, znaczy się. Oczywiście event świąteczny, możecie sobie zdrapki, ja nie mam, bo nagrywam do przodu troszkę. Nowy event, znaczy w nowym evencie aktualizacja Święty Mikołaj, gdzie możecie sobie buciki wymienić na prezent dla siebie, czyli skinka lub prezent dla kogoś, możecie to wysłać. To jest mega, mega, mega opcja, że można do kogoś sobie wysłać prezencik w postaci skina. Zatem nasze magiczne buciki. Więc tak, mordeczki. Kalendarz adwentowy, jak wiecie, ja już tam nie mam akurat bucików, bo no nie mam i zaczynamy, po prostu zaczynamy. Nie zapomnijcie też o subskrypcji, jak mówiłem, lajku i giveaway na kosę. 15 stycznia rozlosujemy giveaway na kosę, też jest wszystko w opisie i zaczynamy. Dzienny bonus to 24 godziny, wbijajcie. <clears throat> A ja mam nadzieję, że my tutaj trafimy coś ciekawego. Tylko, no bym chciał coś ciekawego trafić. No nieźle, dobra, <clears throat> bo 10 razy 1400 tak o sobie przepierdzielić, no to tak bym był się jeszcze bardziej się zdenerwował, niż jestem zdenerwowany. Mamy emeczkę. <clears throat> Bluzkę coś przebijać zaczął. Dlaczego? Czy mocno się świeci? Nie wiem, szczerze mówiąc, dlaczego.
No dobra, mniejsza. Już nagramy tak, już nie będę kombinował, teraz zauważyłem dopiero. No kurde, no patrzcie, no czy tutaj kosy, kałach i trafiamy M-kę. No nie, no. Ogólnie testowaliśmy już tą skrzyneczkę. Ale no, mówię, jak listy mamy upgrader, tutaj może siąść coś ciekawego, może też nie siąść. A też, że są święta, więc trzeba korzystać z tych skrzyneczek, bo prawdopodobnie za niedługo się skończą. Jak nawet i może lada dzień. Znowu ma tego Hyper Beast. Znowu Hyper Beast. Teraz nie w Star Treku, ja odświeżam tą stronę, bo mnie irytuje. I teraz boom. Kolejne otwarcie, mamy 700, czyli jesteśmy na połowie już naszych zmagań z tą skrzyneczką. I szybki upgrader, szybki odcineczek. Dzienny bonusik możecie sobie śmiało odebrać. Ja za monety wykupię, bo wykorzystałem, jak mówię, nagrywam dzień po dniu, żeby mieć troszkę zapasu na święta. I mamy skarpety. Pięknie, pięknie mamy skarpety. Też możecie... Kurde, ale mnie denerwuje ten blue skin. 3 skarpetki, też macie kody zniżkowe, co 24 godziny możecie odebrać. Tutaj odbiorę normalnie, bo ostatnio nie odbierałem. Więc zachęcam, zachęcam mordy, żeby korzystać z skrzynia miłości, którą nawet otworzymy. Nawet otworzymy, bo nam sianka starczy. Mieliśmy troszkę więcej niż 1400 zł, więc możemy jedną miłość sobie odebrać, otworzyć. I patrzcie, 13,49 z 14, 13, pięknie, otwieramy. Dźwięku nie włączyłem, więc, ale zawsze jest jakiś rabacik. I lecimy, mordeczki, jak tam święta, jak tam święta, dajcie znać w komentarzu, jak tam, czy coś wam się przytyło, czy nie, czy macie kasa, czy nie. No, grubo, grubo, czy się czujecie, czy się nie czujecie. Jak tam jedzonko na święta? No dajcie znać w komentarzu, co tam się działo ciekawego, czy może jakaś fajna akcja się wydarzyła święta. Z chęcią sobie poczytam, popatrzę. Ojej, bo już się kończy. O, dźwięku nie włączyłem. Dwie bez dźwięku? To tak jakbym case'a nie otwierał. Zobaczcie, czy nie trafiliśmy nic ciekawego przy tylu skrzynkach już otwartych. Skrzynka kosztuje nic, zero profitu. Zero profitu. Skrzynka kosztuje 140 zł, a my zero profitu trafiliśmy. 1400 zł mieliśmy, to będzie z jakieś 600 zł. No dobra. Ej, chyba słyszała, że na nią najeżdżałem. Chyba słyszała, że na nią najechałem, no ale to i tak Falchion tutaj nas nie ratuje, bo to 5 stówek tylko. No ale zawsze ze 145 stówek. Daj jeszcze jedną kostkę. Marble Fade'a, kurde no. To ostatni case'ik. Ostatni już case'ik. Wiecie co? Zaznacz całą stronę. 3000, odsaczmy dwie kostki, bo tu mam 1120, no to jesteśmy troszkę w plecy. I ja bym chciał sprzedać, żeby otworzyć jeszcze jednego. Tylko, aha, ojej, odwrotnie, bo bym wszystko sprzedał, ale bym się troszkę zdenerwował. Dobra, Hyperbeasta i tego, ile mamy? 116, 140, pięknie. Uciła się. Nawet więcej. Otworzymy ostatni worek Mikołaj, może jeszcze jedną kostkę rzuci, fajnie by było, bym był mega zadowolony. Tam było 1000.
Lub coś tutaj z profitem. No ta kosa nas trochę podratowała. Ajajaj. No ona by mogła też być warta, tylko żeby siadła. No nie siadła, dobra. Teraz, oj, się, czekajcie, bo się rozciągło, <laughs> zaznaczyło wszystko. Sprawdzamy, sprawdzamy i zaznacz całą stronę, odhaczamy dwie moje kostki, które są w EQ 1000 zł, 1070 zł, czyli jesteśmy, dajmy na to 3,5 stówy w plecy ponad, bo tam troszkę więcej mieliśmy. No to co, ulepszamy skiny. I teraz rozsądnie mi się wydaje. Ej, tylko jedno, ile ja mam tych skinów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jest tu jeszcze dwa coś? No okej. A, jeszcze kosa, no tak, zapomniałem. Razy półtorej i tak, zaczynamy od prawej strony. Mówię, skromnie, powoli, delikatnie. Prawo siada, razy półtorej. Razy półtorej znowu na prawo. Nie siadło. Razy półtorej na lewo. Na lewo? Razy półtorej na lewo i tego knajfa? Siądzie i idziemy na prawo. Nie siadło. No nie, no nie mów. Razy dwa. Czyżby znowu odcineczek, gdzie tracimy wszystkie pieniądze? Wiecie co? Tego maga sobie. Czemu by nie? Dołożymy jeszcze balans i zostajemy na tej lewej stronie. Tak! Udało się. Jakim cudem mag kosztuje 1000 zł? Ja się pytam. Jakim cudem? Mag 7000 zł kosztuje. I jeszcze raz na... Mogłem, znaczy chciałem powiedzieć na lewo, a na prawo przerzuciłem. No nie. No nie. No nie. To tak średnio bym powiedział. To tak średnio. Aj, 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 aj. Spalone. No trudno, no trudno, mordeczki. Znowu się nie udało, znowu spaliliśmy sobie item. Szkoda, a już ładnie szło. Ogólnie powiedziałem na lewo, a zmieniłem na prawo i to chyba mnie trochę zmyliło. Ale trochę, no inaczej zaczęliśmy upgrade niż po ostatnim odcineczku, ale nieźle, nieźle. Kosa wyleciała, tylko no spaliliśmy po raz enty. Więc ten upgrader jest dla mnie zgubny ostatnimi czasy. Ale ja dziękuję wam za oglądanie. Nie zapomnijcie o giveawayach, o linku pierwszym u mnie w opisie, o giveawayach, które są u mnie na kanale, jak i na stronie. No i wbijacie na jutrzejszy odcineczek i live, gdzie losujemy MK, Kałaszka, w Pace of Card na Facebooku i myszkę Rivala setkę, która jest u mnie na Instagramie, konkursik, więc mordeczki, ja dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się już jutro. Na razie, hej pa. Cześć, cześć.